Dzień dobry. Witam Cię serdecznie i od razu na wstępie bardzo Ci gratuluję, bo jeśli tutaj jesteś i zacząłeś albo zaczęłaś oglądać ten filmik, to znaczy, że z nawykami masz coś wspólnego już. Albo jesteś przed, albo w trakcie, albo po, albo już wielokrotnie starałaś się czy starałeś zmienić coś w swoich nawykach. Czy to w nawykach dotyczących sposobu odżywiania, może dotyczących aktywności fizycznej. To jest często coś, co chcemy zmienić w swoim życiu. Być może starasz się zmienić, nie wiem, ilość pitej wody codziennie, dbania o siebie, bądź jakieś takie mindsetowe, czyli chcesz zmienić swoje podejście do czegoś. Jeśli oglądasz ten filmik, to znaczy, że pewnie w tym zakresie coś już się w Twoim życiu kiedyś wydarzyło. Więc bardzo się cieszę i najpierw Ci po prostu gratuluję, dlatego że nawet poszukiwanie drogi jest już z naszej strony dużym zaangażowaniem. W związku z tym samo to nawet, że szukasz, mimo że być może coś nie wyszło, albo nie skończyło się takim efektem, jaki moglibyśmy sobie zażyczyć, oczekiwać, to i tak bardzo dużo robisz, bo działasz już. Myślę, że jeśli chodzi o nawyki, to tego, czego na pewno nie można zrobić, no to zostawić wszystko tak, jak jest i liczyć, że tylko ten wymagany czas, do którego właśnie zaraz przejdziemy, minie i wtedy wszystko samo jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki się zmieni. No nie. Jak wdrażamy nawyki, co wiemy i jakie podejście pokutuje i często jest w ogóle przyczyną naszych niepowodzeń. Jeśli już wiele razy do czegoś być może zmierzałaś, być może nieraz już podejmowałeś jakieś kroki i to właśnie skończyło się, no można powiedzieć niczym, no to zapraszam. Jednym z tych, od czego chcę zacząć, jedną z tych informacji jest ten czas, który jest potrzebny, żeby ten nawyk się rzeczywiście utrwalił. I to jest chyba największy mit, z jakim się borykamy i to muszę powiedzieć, że borykamy się z nim bardzo długo, bo to już będzie mniej więcej jakieś 60, nawet więcej lat. Skąd się to w ogóle wzięło? Słynne 21 dni. Od razu Ci mogę powiedzieć, że to już niestety jest passé, to już wiemy, że nie i na pewno nie działa. I myślę, że być może należysz do osób, które przetrenowały te 21 dni na swoim własnym organizmie i już to wiesz. I mam dla Ciebie dobrą informację. Zostało to potwierdzone, nie jest to niczyja wina, że to się w 21 dni nie udaje i wiadomo już, zacznijmy od czasu, ile czasu potrzeba, ale wiadomo też, jakie podejście jest tutaj potrzebne i to absolutnie może totalnie zmienić po prostu Twoje podejście i wyobrażenie o tym, jak się zachowujemy w ogóle podczas zmiany, czyli podczas wprowadzania nowego nawyku, zastępowania tego, co mamy, tym, co byśmy chcieli mieć.
A więc zacznę zupełnie może tak dziwnie, ale od pewnego znanego w 50. latach ubiegłego wieku chirurga plastycznego, który się nazywał Maxwell Maltz. Był znanym chirurgiem i on zaobserwował jedną rzecz. Zaczęło się w ogóle właśnie od jego obserwacji, że pacjenci, głównie pacjentki, potrzebowały 21 dni, żeby przyzwyczaić się na przykład do swojego nowego wyglądu w lustrze. Niezależnie od tego, jaki był zakres tej zmiany plastycznej, to rzeczywiście zauważył, że musiało minąć 21 dni, zanim ktoś jakby się z tym oswoił. No, tu było na przykład spojrzenie na swoją nową twarz, ale dotyczyło to również osób, które miały na przykład amputowaną rękę, które też 21 dni potrzebowały, żeby się pozbyć fantomowego odczuwania tej dłoni, której nie było. Maxwell Maltz zaobserwował również, że ten czas, ta ilość dni, 21, dotyczy jego własnej jakiejś takiej zmiany. Czyli jeśli on chciał coś wprowadzić nowego, to też zobaczył, że jest to mniej więcej 21 dni. <clears throat> Muszę powiedzieć, że kluczowe słowo to jest właśnie to około, mniej więcej. Maxwell Maltz był tak po prostu zachwycony tą swoją obserwacją, że stwierdził, że podzieli się nią ze światem. I opublikował książkę, która miała bardzo duże wzięcie, no, w której powiedział właśnie, że ten obraz mentalny jakby rozpuszcza się, a nowy staje się bardziej wyraźniejszy po 21 dniach. Jego książka Psychocybernetyka, był to audiobook, sprzedała się w około 30 milionach egzemplarzy. On ją wydał w 1960 roku i możesz sobie wyobrazić, że tak rozchwytywana pozycja trafiła również do osób, które zajmowały się kształtowaniem naszego mindsetu, do takich mówców, do coachów. Byli między innymi tam w tej grupie Zig Ziglar, Brian Tracy, Tony Robbins. No i ta informacja była powtarzana w wielu później publikacjach, wystąpieniach, szkoleniach, warsztatach itd., itd., że chodzi o te 21 dni. Z tego grona, które tutaj wymieniłam, z pewnością pewnie znasz nie jedną z tych osób, ale Tony Robbins ma swoje podejście też do wprowadzania zmian, jest bardzo ciekawe, więc polecam też Ci spojrzeć tam gdzieś do jego publikacji.
Być może go znasz, być może nie jest Ci obcy Brian Tracy, Zig Ziglar, to są osoby, które są naprawdę znane. Jeśli one zaczęły mówić o tych 21 dniach, to naprawdę cały <laughs> świat się o tym dowiedział. Tego możemy być pewni. Skoro ta informacja dotarła do mnie, do Ciebie, do wielu osób, pewnie do Twoich znajomych, do osób, które chcą zrobić dla siebie coś dobrego, no to utknęły te osoby na tych 21 dniach. Dlaczego się to w ogóle udało? I zanim przejdę do tego, dlaczego to jest nieprawda, no to powiem Ci tak. Jest 21 dni, po prostu. Wydaje nam się tak po ludzku wystarczająco krótki, żeby to wytrwać, przetrwać, przeżyć, żeby było inspirujące, a z drugiej strony wystarczająco długie, żeby było wiarygodne. Tak? Wydaje się, że to rzeczywiście jest do zrobienia. Co się stało? Nic by się nie stało z tym złego, gdyby nie to, że zaczęto podawać te 21 dni jako taki czas, który rzeczywiście jest absolutnie wystarczający. Jak widzicie, 21 dni, a więc nie 25, nie 18. Więc była to taka prosta, ale bardzo konkretna formuła. I co się stało? Jaka jest prawdziwa odpowiedź? Do tego przejdziemy za chwilkę. Stało się natomiast to, że to się nie sprawdziło. Ludzie, którzy zaczęli to realizować, wracali często z informacją, że no nie, feedback był taki, ojej, no nie, u mnie nie działa 21 dni. Nie wiem, co mam teraz zrobić. Skoro jest stwierdzone, że 21 dni, to co ja zrobię źle? Co jest ze mną źle? Co ja robię nie tak? Czemu mi nie wyszło znowu? Więc to takie mocno też jest obciążające, bo nie ma tutaj żadnych jakichś takich nawiasów, żadnych takich granic, tylko jest 21 dni. Zajęła się tym tematem i to jest właśnie informacja, którą się chcę z Tobą podzielić i ona absolutnie może zmienić naprawdę Twoje podejście do tego. I mam nadzieję, że to, co teraz powiem, sprawi, że odżyje w Tobie ta wiara, że możesz zmienić coś, nawet jeśli to już Ci wielokrotnie nie wyszło i że znajdziemy drogę, jak to zrobić, bo to jest bardzo, o to przecież chodzi. Zacznijmy od tego czasu znowu. Ile czasu naprawdę potrzeba, aby wyrobić sobie nowy nawyk? Zajęła się tym badaczka Philippa Lally. Ona działała przy koledżu, przy Uniwersytecie w Londynie. Opublikowała badania na ten temat, więc po prostu badania to już jest coś, z czym się nie dyskutuje. I rzeczywiście samo to sprawiło, że jest tam troszeczkę inne podejście. Otóż Badanie dotyczyło prawie 100 osób, 96 osób przebadała Philippa Lally w okresie 12 tygodni. I powiem tak, 12 tygodni to już z mojego punktu widzenia jako trenerki Wellosophy, jako coacha zdrowych nawyków, dobrych nawyków, jako osoby, która przeprowadza chętnych przez różnego rodzaju programy i troszeczkę też podsłuchuję, co się dzieje gdzie indziej na świecie w tym zakresie, to mogę Cię zapewnić, że 12 tygodni to jest z kolei czas, który pojawia się bardzo często u różnych guru i znawców zdrowego stylu życia, zdrowego odżywiania. Więc ten rzeczywiście termin się pojawia, ale to nie to chcę Ci powiedzieć w tym momencie, jeśli chodzi o to, jak długo trwają zdrowe nawyki, wdrożenie nowego nawyku. Bo 12 tygodni to jest czas, w którym 96 osób próbowało to zrobić. To obserwowała Philippa Lally. Każda z osób, ciekawe, wybrała jeden nawyk i każdego dnia informowała, czy wykonała dane zachowanie, to swoje zadanie i jak bardzo ono było automatyczne. No bo w końcu nawyk to jest coś, co nam przychodzi z łatwością, to jest coś, co my robimy jakby przy okazji, coś, co no w ogóle nam nie sprawia problemu, mamy to. Takim prostym nawykiem, tak żeby to sobie uświadomić, może być mycie zębów. Naprawdę no mało jest osób, które po prostu położą się spać bez umycia zębów, prawda? Pewnie też tak masz. No mycie zębów nie robi nikomu nic, a jednak trzeba było sobie ten nawyk wypracować. I dla dzieci nie jest to takie oczywiste, proste i bezwysiłkowe. Co się stało pod koniec 12 tygodni? Co Philippa mogła obserwować? Przeanalizowano dane, określono, jak to było u tych różnych osób, no i co się okazało? Średnio potrzebujemy ponad 2 miesiące, żeby nowe zachowanie stało się automatyczne. Określono tę liczbę dni jako 66. 66, uwaga, średnio potrzebujemy 66 dni, aby coś nowego stało się dla nas automatyczne. Natomiast jak to było, jeśli zrobimy sobie taki research, jaki był ten zasięg? Okazuje się, że były osoby, którym wystarczyło 18 dni, żeby takie odczucie mieć, tej automatyzacji nowego takiego działania, ale były osoby, które potrzebowały 254 dni. Dlaczego Ci to mówię? Mam nadzieję, że jest to dla Ciebie ulga. Bo jeśli Ty żyjesz w przekonaniu, że do tego wystarczy dni 21, <laughs> No to już wiesz, że nie. Są badania, które mówią o tym, że niektórym zajmuje to dużo więcej czasu, dużo więcej czasu. No dobrze, ale teraz skoro tak, no to co zrobić, żeby, no nie, jak sobie pomyślimy, jak to 254 dni, no to przecież to jest w ogóle nie do zrobienia, to jak to 254 dni dzień po dniu robić coś nowego i w tym wytrwać? Halo! No więc teraz przejdźmy właśnie do tego, bo naukowcy zajęli się również tym, jak my podchodzimy do tego mentalnie, co sprawia, że odstępujemy jakby od tego, co sprawia, że mamy niepowodzenie i co się działo w ciągu tych 254 dni. Bo jeśli sobie wyobrażasz, że było tak, że osoba, która po tym badaniu powiedziała, że po 254 dniach ona już zautomatyzowała swoje działanie i ten nowy nawyk jest i każdego dnia z tych 254 ona to robiła i teraz się cieszy tym sukcesem, no to powiem Ci, że nie. I to jest bardzo interesujące, bo pokazuje, że można do czegoś dojść, można do tego nawyku dojść, nawet w sytuacji, kiedy spełnimy takie trzy wytyczne, takie trzy zalecenia, ale raczej fajniej, gdybyśmy mogli do tego podejść tak, że to są takie nasze jakieś punkty, do których zawsze wracamy w trakcie wprowadzania danego nawyku. Trzy rzeczy, o których warto pamiętać, bo one właśnie gwarantują Ci sukces. Posłuchaj, co to jest. Po pierwsze, nie ma powodu, to ja Ci teraz mówię o tym, co naukowcy powiedzieli. Nie ma najmniejszego powodu. Po pierwsze, aby się załamać, kiedy coś po kilku tygodniach nadal nie jest naszym nawykiem, nawet jeśli Ci się to udało przez tam jakiś dłuższy czas robić. Nie ma potrzeby, żeby się oceniać, jeśli Ci to nie wyszło w krótkim czasie. I to jest takie przesłanie, można powiedzieć, od naukowców. I piękne zdanie, zapisz sobie to, bo to jest po prostu naprawdę takie przesłanie życiowe, to się może przydać w każdej sytuacji. Przyjmij długi, powolny marsz do wielkości Twojej i skup się na powtarzaniu.
Nie musisz liczyć, nie musisz podejmować jakiegoś wielkiego wysiłku. To mają być codziennie ta sama czynność, codziennie ten sam krok, codziennie to samo, codziennie. Skup się na tym. Skup się na tym, żeby to znowu zrobić. Bez tego liczenia, bez tego potem oskarżania się, obciążania się tą oceną własną, kiedy ten twój własny wewnętrzny krytyk gdzieś tam tą książką po głowie cię pacnie, że znowu ci się nie udało. Przyjmij długi, powolny marsz do wielkości i skup się na powtarzaniu. Z każdym dniem po prostu budujesz siebie. Druga rzecz, która jest też bardzo fajna, warto sobie to zapamiętać, no, nobody's perfect. Nie jesteś doskonały i nikt nie jest. To, że popełni się raz czy dwa razy jakiś błąd, uwaga, z naukowego punktu widzenia mamy to potwierdzone w badaniach. Powtórzę, to, że zrobimy raz czy dwa razy błąd, nie ma mierzalnego wpływu na długoterminowe Twoje nawyki. Ulga? Jest ulga? <laughs> Jest. Wspaniale. To, co nam bardzo przeszkadza w osiąganiu celów, w wdrażaniu nawyków w tym momencie, to to, że my sobie nie dajemy pozwolenia na popełnianie błędów. No więc zmiana. Można się pomylić. To jest ludzkie, to jest normalne, to jest zwykłe, to się dzieje. No i nobody's perfect. Co jest ważne? Opracuj strategię szybkiego powrotu na właściwe tory. Powrotu na właściwe tory. Opracuj strategię. To jest tak, że nie ma zakładania teraz, że wszystko pójdzie tak, jak chcesz, w 100% ci się to uda i codziennie zrobisz to, co chcesz zrobić. To nie jest dobre założenie. Dobre założenie jest takie, że ty zrobisz wszystko, przygotujesz się jak najlepiej do tego, żeby tak było. Ale jeśli nie, to wtedy, i tu masz już gotowy scenariusz. I to jest bardzo ważne, żeby mieć wcześniej gotowy scenariusz. Jeśli nie wiesz, jak to zrobić, zapraszam, zrobimy to razem. Z mojego punktu widzenia, to co wiem i mogę to każdemu polecić, to będzie trzymanie się blisko swoich, takiego mainstreamu, w którym jesteś, wdrażając tą zmianę. Ja Cię zapraszam do grupy zamkniętej, w której nad tym pracujemy. Możesz obserwować mój profil, warto mieć swojego guru. To może niekoniecznie jestem ja, ale dlaczego nie? <laughs> Natomiast warto mieć kogoś, komu ufasz O kim wiesz, że jak go znowu posłuchasz, znowu tego live'a posłuchasz, znowu tego filmiku, znowu gdzieś tam się odezwiesz, zadzwonisz, weźmiesz udział w jakimś szkoleniu, webinarze, spotkaniu, to wraca ci ta energia. Trzymaj się takich ludzi, to jest też dobre. Natomiast w takim już takiej konkretnej pracy nad jakimś nawykiem, to trzeba mieć bardzo konkretny scenariusz. Czyli nie wtedy, że a to ja zadzwonię tam do kogoś i pogadam. No nie. Tylko co konkretnie zrobisz, żeby wrócić na dobry tor. Ta rozmowa może być słuszna i taka, no zapraszam Cię też do takiej coachingowej rozmowy, ale trzeba mieć oprócz tego scenariusz na to, co wtedy robię. Ty musisz to już wiedzieć po prostu wcześniej. Jest jeszcze trzecia rzecz, mówiłam, że to są trzy takie punkty. Trzeba mieć do tego zadania przyjętą taką dłuższą oś czasu. To nie jest tak, że och, po prostu to zrobię i będzie gotowe. Ja w 20 dni się w tym rozprawię, będzie gotowe. Mi się to na pewno nie przydarzy, że to nie wyjdzie, że to mi się nie uda jakoś, że ja tego nie zrobię, że ja tego nie osiągnę. Trzeba zaangażować się w jakiś system. Trzeba mieć taki swój system opracowany do tego. I główna rzecz, który on musi zakładać, ten system, jeśli te zmiany są takie też większe, być może małe, stopniowe ulepszenia. Zamiast wywierania na siebie presji, zamiast myślenia, że trzeba zrobić wszystko naraz, zauważ, badanie Filipy Lali polegało na tym, że każdy przez ten swój czas określony wprowadzał jedną zmianę. Jedną. Może twój system będzie określał, nad czym akurat pracujesz. Może nie jedna, może dwie zmiany, może trzy, ale nie więcej. Może sobie po prostu postanowisz, że skorzystasz z jakiegoś wsparcia w tym zakresie. Ja oczywiście zapraszam do współpracy, natomiast są różnego rodzaju narzędzia, z których możesz skorzystać. Nawet ja mogę Ci zaproponować kilka programów, siedmiodniowe, dwunastotygodniowe. Możemy usiąść i zaplanować sobie jeszcze coś innego. No po prostu trzeba mieć ten system, trzeba wiedzieć, jak to będziesz wdrażać, jak się do tego przygotujesz, jak sprawdzisz. To nie są trudne rzeczy, ale trzeba mieć to chociażby na kartce spisane. Co po kolei zrobisz, jak będziesz to robić, nad czym pracujesz, jaki to jest nawyk, co cię do tego przybliży, co ci może to utrudnić. No trzeba mieć jakiś tutaj opracowany system.
Jedno jest pewne, niezależnie od tego, czy to Ci zajmie 50 czy 500 dni, to w to trzeba włożyć jakąś pracę, jakiś wysiłek. I na koniec powiem Ci, że to jest pocieszające i to jest bardzo takie, myślę, motywujące, że po prostu początek to jest pierwszy dzień. A jak pierwszy dzień będziesz miał za sobą, będziesz miała za sobą z realizacją tego działania, to potem jest po prostu kolejny, drugi dzień, jeden dzień. Myślę, że to jest bardzo fajne. Bardzo fajnie jest zacząć od stworzenia sobie takiego horyzontu, takiego systemu, jak to zrobisz, co zrobisz, przygotować się, ale w realizacji niech się liczy ten dzień, jeden dzień i po prostu systematyczne działanie, powtarzanie, powtarzanie, powtarzanie. Zapomnij o liczbach, skup się na działaniu. Na pewno do mnie znajdziesz link, kontakt pod tym filmikiem. Zapraszam Cię do zamkniętej grupy, w którym działamy dla zdrowia, dla dobrego samopoczucia. Możesz się ze mną skontaktować indywidualnie. Zapraszam, życzę Ci wszystkiego dobrego. Jestem pewna, że jesteś na dobrej drodze.